Rob- robimy eksperyment z pompowania balona. Do tego eksperymentu jest potrzebna soda oczyszcz- oczyszczona, ocet, lejek, balon i butelka szklana lub plastikowa. I po pierwsze tak, nalewamy do butelki jedną czwartą jej wielkości octu. Jedną czwartą. Znaczy tak. Bierzemy balonik, bierzemy lejek, dajemy lejek do balonika. Trzeba na początku nadmuchać trochę, żeby miał miejsce. Dajemy lejek i wsypujemy do tego lejka trzy łyżki sody oczyszczonej. I teraz zdejmujemy lejek. Mamy butelkę. Bierzemy balonik. Naciągamy go na butelkę. Tak, żeby był na butelce. O tak o. I wsypujemy ocet. I tak mamy napiętego balona. I ten ocet, jak widać tutaj same. I mamy napompowanego balona.